W niedzielę mecz na szczycie pierwszej ligi koszykarek. Zespół MUKS-u Poznań, Brother MUKS Poznań gości we własnej hali Łódzki Klub Sportowy. Wychowanką P T C Pabianice jest Martyna Stępińska, zatem chyba dobrze znasz zespół Łódzkiego Klubu Sportowego.
Z dziewczynami z L K S-u się spotykałyśmy od najmłodszych lat, więc wydaje mi się, że bardzo dużą ilość z nich znam. Oczywiście skład się zmienił. Doszły też dziewczyny z seniorskiej koszykówki, po prostu starsze, których też no, grałam przeciwko nim w poprzednich latach, ale czy je znam, to nie powiedziałabym.
Gra pierwszy z drugim zespołem, po jednej porażce macie na koncie. Czy to, że gracie na własnym boisku, może mieć tutaj w tym spotkaniu znaczenie?
Na pewno własna hala dodaje otuchy, kibice oczywiście mam nadzieję, że przyjdzie jak najliczniejsza ilość ich. I zawsze po prostu w domu się gra lepiej.
Na kogo trzeba uważać w drużynie Łódzkiego Klubu Sportowego?
Na pewno fundamenty stanowią tam e, Magdalena Szkop, rozgrywająca, oraz Anna Krawiec i to jest taka podkoszowa, mobilna zawodniczka.
Czyli z Magdą będziesz rywalizować na parkiecie, ty jako rozgrywająca Brother MUKS Poznań, ona L K S-u.
Tak, no mi się wydaje, że będzie zacięta rywalizacja.
Co będzie decydować w tym meczu? Detale, szczegóły, walka, większa zaciętość, bo prezentujecie podobny poziom.
W tym meczu, ponieważ jest to starcie powiedzmy takich liderów, wszystko zaważy, naprawdę od najmniejszych błędów do konsekwentnej gry, wszystko będzie, wszystkie aspekty gry po prostu trzeba wziąć pod uwagę.
Jesteście w wysokiej formie, wygrywacie praktycznie mecz za meczem, ostatnio w Rybniku, a zatem można się spodziewać, że ta forma będzie podtrzymana.
Mam nadzieję, że będzie coraz lepsza.
Zapraszam Martyna Stępińska na niedzielny mecz, godzina szesnasta, Brother MUKS Poznań kontra Łódzki Klub Sportowy, mecz na szczycie pierwszej ligi koszykarek, hala przy ulicy Spy- Spychalskiego.
Zapraszam serdecznie.